Albo to. Co tu jest napisane? Hard tune. Co tu jest napisane? Hard tune. O kurde, typ, jak nawet zaśpiewał, to nie byłoby tak źle z moim głosem. Daj ktoś szybko jakiś tekst. Zobaczę. Blachary? Nie blachary. O, to! To! Sekundę. A jak głos będzie... O, zaraz zobaczę, jak to brzmi. O kurde, nawet dobrze! Naprawdę nawet dobrze. Ave Maria. Tekst. Zobaczymy, jak na tym poleci. O. Ty, dobrze, dobrze. Pa. Nie brzmi źle to. Dobra, starczy.